Pozostania przy tym dawnym ustroju i prawach życzył sobie obóz hetmański. Jego przywódcom konstytucja zniszczyła dawny świat. Przygotowano w Rosji konfederację, spiskowcy ogłosili w miejscowości Targowica. 17 maja 1792 roku przygotowane oddziały 100-tysięcznej armii rosyjskiej wkroczyły na terytorium Rzeczpospolitej. Rozpoczęła się trwająca niespełna 3 miesiące wojna w obronie konstytucji. Będące dopiero w budowie wojsko polskie wykazało wielką waleczność i dzielność, lecz stopniowo ulegało silniejszemu i lepiej uzbrojonemu przeciwnikowi. 23 stycznia 1793 roku Rosja i Prusy podpisały traktat drugiego rozbioru państwa polskiego.
Zdrajco własnej ojczyzny, niegodzien tej ziemi, którą tak świętokradzko depczesz w poć ziemi. Ty, krwi czystej Polski, niesyty rarogo. Przysięgam mej ojczyźnie i mych ojców Bogów, że twą głowę mieć muszę, a to nie złoto, ale męstwem, odwagą i Polaków cnotą.
O swoją wolność i prawa musieli Polacy walczyć przez jeszcze wiele lat. Konstytucja 3 maja stała się wówczas symbolem wewnętrznych sił narodu zdolnego do politycznego odrodzenia się. Była dziełem polskiej myśli politycznej i rozumnej polityki dowodem i świadectwem, że Polacy sami.